Dzień dobry, witajcie. pięćdziesiąty pierwszy dzień serii Codziennie do matury. Dzisiaj zrobimy zadanie z rachunku prawdopodobieństwa, dowód algebraiczny oraz stereometria. Jak zwykle na początku spróbujcie rozwiązać zadanie samodzielnie. Za chwilę pojawią się moje rozwiązania, z którymi będziecie mogli porównać swoje odpowiedzi. Zachęcam do obejrzenia filmu do końca. Zaczniemy dzisiaj od zadania z rachunku prawdopodobieństwa. Dane są dwa pudełka, czerwone i niebieskie. W każdym z tych pudełek znajduje się dziesięć kul ponumerowanych liczbami od jeden do dziesięciu. Z każdego pudełka losujemy jedną kulę. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że numer kuli wylosowanej z czerwonego pudełka jest mniejszy od numeru kuli wylosowanej z niebieskiego pudełka. Mamy taką sytuację, że są dwa pudełka, w jednym dziesięć kul, w drugim dziesięć kul. Wykonujemy losowanie. Nikt nam nie mówi, w jakiej kolejności, ale próbujemy zdobyć te kule. Wyjmujemy coś z pudełka czerwonego i mamy się zastanowić, z czerwonego, a potem z niebieskiego. Mamy się zastanowić, ile jest przy, y, takich opcji, y, które mm, sprawią, że na przykład jeśli ja wylosuję jedynkę, y, to ten, ten, ten wynik będzie mniejszy niż wynik wylosowany z pudełka niebieskiego. Najpierw, tworząc rachunek prawdopodobieństwa, w ogóle zastanówmy się, ile jest wszystkich możliwych zdarzeń, czyli moc omega, moc wszystkich zdarzeń elementarnych, ile ich jest. Losujemy jedną kulkę z pudełka czerwonego i jedną kulkę z niebieskiego, więc jest dziesięć opcji wylosowania z czerwonego pudełka i dziesięć opcji wylosowania z niebieskiego pudełka. A więc wszystkich zdarzeń jest dziesięć razy dziesięć, bo dla każdej z kul z czerwonego pudełka może przypaść jedna z dziesięciu kul z niebieskiego pudełka. Daje nam to sto wszystkich możliwych zdarzeń elementarnych. Następnie się zastanówmy, jak będzie ze zdarzeniem konkretnie tym, którego szukamy. Nazwijmy go zdarzeniem A. Będziemy liczyć jego moc, więc oznaczam tutaj takimi kreseczkami po bokach. No i próbujmy. Załóżmy, że wylosowana została jedynka. W ilu przypadkach jedynka będzie mniejsza od, przypadku, od możliwych opcji z niebieskiego pudełka?
Aż dziewięciu. Dlatego, że jeśli wylosujemy cokolwiek od dwójki do dziesiątki, to wtedy nasz czerwony los będzie mniejszy. Tylko jedynka byłaby równa, więc dla wylosowanej jedynki w, czerwon-, na czer-, w czerwonym pudełku jest aż dziewięć możliwości wylosowania z niebieskiego pudełka. Więc zapisujemy dziewięć możliwości dla jedynki. Przeanalizujmy, co się stanie dla dwójki. Dla dwójki tych możliwości będzie osiem, dlatego że może wypaść nam coś od trójki w górę. Te dwie opcje nam nie pasują. Jedynka jest mniejsza, a dwójka jest równa. Więc mamy osiem możliwości dla dwójki. Już pewnie zauważacie pewien tutaj cykl, pewna logika, która będzie nam się tworzyła. Dla trójki będzie tych możliwości siedem. Dlatego, że tylko te trzy nam nie będą pasowały, bo nie są one większe od trójki. Więc będziemy mieli dla trójki siedem możliwości. Jak się zapewne domyślacie, dla czwórki będzie ich sześć. Następnie będzie ich pięć plus cztery plus trzy plus dwa plus jeden. No i dla samej dziesiątki już tych opcji byłoby zero, bo dziesiątka byłaby większa lub równa wszystkim tym liczbom wylosowanym z niebieskiego pudełka. Musimy wykonać taką sumę. Możemy spokojnie zrobić to na kalkulatorze. Tutaj wychodzi czterdzieści pięć. Można to zrobić z sumy ciągu arytmetycznego, jeśli komuś bardzo zależy, aczkolwiek jest to chyba za małe i za proste działanie, żeby się jakoś tutaj mocno wdawać we wzory na sumę ciągów. Więc jeśli moc zdarzenia A nam wyszła czterdzieści pięć, to prawdopodobieństwo zdarzenia A będzie się równało czterdzieści pięć setnych. Po skróceniu przez pięć dostaniemy dziewięć dwudziestych. I to jest rozwiązanie naszego zadania. W kolejnym zadaniu zajmiemy się udowodnieniem, że ta nierówność jest prawdziwa zawsze wtedy, kiedy x będzie liczbą dodatnią, rzeczywistą dodatnią, czyli x będzie po prostu większy od zera. To jest nasze, nasze założenie wynikające z treści zadania, że x będzie większy od zera.
Założenie. No i udowadniamy. Jeśli jest x większy od zera, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby to wyrażenie pomnożyć stronami przez x. Jakby było mniejsze od zera, to musiałbym wtedy się liczyć ze zmianą kierunku nierówności przy mnożeniu przez liczbę ujemną. Jakby było równe zero, to w ogóle nie powinienem przez niego mnożyć, żeby nie zepsuć tutaj wyniku, żeby całkowicie nie rozwalić tej nierówności. No ale że jest większe, śmiało mnożę. Mnożę dlatego, że x jest większy lub większy od zera i wykonujemy to mnożenie. Będziemy mieli cztery x kwadrat. Tu jak pomnożę jeden x z tym wyrażeniem, to dostanę po prostu jedynkę i będzie to większe lub równe cztery x. Przeniosę wszystko na jedną stronę. cztery x kwadrat minus cztery x plus jeden większe lub równe zero. I na tym etapie wielu uczniów zauważa coś takiego i stwierdza, no delta. No i absolutnie macie rację, bo można tutaj siąść, policzyć z delty, wyliczyć miejsca zerowe, rozwiązać tę nierówność, ale my zrobimy to troszeczkę szybciej. Zauważymy, że tu jest wzór skróconego mnożenia. Jaki dokładnie? Tutaj mamy dwa x do kwadratu. Dwójka podniesiona do kwadratu, x podniesiony do kwadratu, więc to by było nasze a kwadrat. Naszym b kwadrat byłaby jedynka do kwadratu, a podwojony iloczyn obu, czyli ten będący w środku, dwa razy dwa razy jeden. Więc mamy wzór dwa x minus jeden do kwadratu. I teraz wniosek końcowy, dość prosty, dość oczywisty. dwa x minus jeden podniesione do kwadratu musi być liczbą nieujemną. Dlaczego? Bo każda liczba podniesiona do kwadratu jest liczbą nieujemną, więc to zdanie jest zawsze prawdziwe. Co należało dowieść. Powiem Wam, że bardzo często zadania z nierównościami, gdzie mamy udowodnić, że coś jest prawdziwe dla każdej liczby rzeczywistej x albo dla każdej dodatniej liczby rzeczywistej x, sprowadzają się do udowodnienia jakiegoś oczywistego faktu. Więc jeśli ja mam coś takiego i próbuję udowodnić, że jest to prawdziwe, to wystarczy, że doprowadzę do jakiejś sytuacji, która jest bezsprzecznie prawdziwa. I to jest jedna z nich i najczęściej stosowana w dowodach. Coś do kwadratu większe lub równe zero.
Ostatnie zadanie dzisiejszego dnia. Stereometria. W ostrosłupie czworokątnym, w którym wszystkie krawędzie mają tę samą długość, kąt nachylenia krawędzi bocznej do płaszczyzny podstawy ma miarę. Zrobię najpierw ostrosłup czworokątny. Ostrosłup czworokątny to taki, który ma w podstawie czworokąt. W związku z tym, że wszystkie krawędzie są takie same, to w podstawie jest kwadrat, a te krawędzie tutaj, także te, które idą w stronę wierzchołka, mają taką samą długość jak krawędź podstawy. Można do tego podejść na kilka sposobów, ale my podejdziemy najszybciej, jak to możliwe. Narysuję tutaj odcinek po to, żeby zaobserwować i oznaczyć kąt między krawędzią boczną a, podstaw-, a płaszczyzną podstawy. Ten kąt znajduje się tutaj, pomiędzy samą krawędzią a rzutem tej krawędzi na podstawę. Tu jest kąt alfa. I skąd my możemy wiedzieć, ile on wynosi? Zwróćcie uwagę na ten trójkąt, który teraz oznaczę. Ten trójkąt to jest połowa kwadratu. A skąd ja to wiem, że to jest połowa kwadratu? No ten bok wynosi A. Ten też wynosi A. A to jest przekątna kwadratu o boku A również. A więc ta zielona linia, nazwijmy ją D, jest równa A pierwiastków z dwóch. Więc skoro to jest A i to jest A i to jest A pierwiastków z dwóch, to tu mamy także połowę kwadratu. Wtedy D byłby przekątną kwadratu. Jeśli to jest połowa kwadratu, to nie ma innej możliwości jak to, że tutaj znajduje się kąt czterdziestu pięciu stopni, tutaj pomiędzy ramionami byłby kąt prosty, a tutaj też czterdzieści pięć stopni. Kąt pomiędzy krawędzią a płaszczyzną podstawy wynosi czterdzieści pięć stopni. Zaznaczamy taką odpowiedź. Istniałaby także możliwość rozwiązania tej zada- tego zadania z pomocą trygonometrii, byłaby jednak ona troszkę bardziej czasochłonna, a mi zależało na tym, żeby pokazać Wam możliwie najszybsze rozwiązanie. Dziękuję za uwagę. Jeśli Ci się podobało, zostaw like i zasubskrybuj kanał. Zapraszam też do obejrzenia pozostałych filmów mojej produkcji. Propozycje znajdziesz na ekranie. Serdecznie Cię pozdrawiam i do zobaczenia.